Się, proszę Państwa, trochę na grzybach aż nie znam. Znaczy, no tych ta, takich jadalnych, standardowych, to tak. Tu właśnie mam jedną opieńkę. Przyjdę na opieńki i trochę jeszcze mi serce wali, bo przed chwilą tam przez las przebiegł taki duży łoś. I ale chciałem nagrać tutaj, bo bardzo ciekawego grzyba spotkałem. Właściwie kilka. Tu jest y, oto taki grzyb, który już jest y, rozkładany od środka. Tu jest jakiś inny grzyb, też ciekawy. No, tutaj. Spójrzcie, taki biało-czerwony, taki patriotyczny chłopak jest. No i to mnie właśnie ciekawi tutaj, co są te grzyby. No jest taki śmieszny, taki miękki, taki... O kurde, <laughs> chyba rozpyliłem trochę chłopaka. <laughs> Się zląkłem. Fajne. No. Czyli to są pewnie zarodniki tutaj. Mhm. No, jaki ładny listek. No. Dobra. Fajnie jest sobie pochodzić po lesie. No mówię, ten łoś gdzieś pobiegł tak pyk, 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 pyk. Myślałem, że przetnie tutaj drogę, ale nie przeciął. Więc nie wiem, czy go jeszcze raz nie spotkam. Ja będę musiał iść tamtą ścieżką, tam, w tamtym kierunku, bo tam opieńki lubią rosnąć. No. Dobra, panie kierowniku, idziemy na spacer dalej.